To mi załatwią kogo innego.
No ja wiem, kogo był.
rozumiesz? Jesteś kolejnym pionkiem, który idę dalej, przechodzę, rozumiesz?
Ręczniczek poprosimy albo ręczniczki papierowe, bo Michał ma okrąg.
Co kurwa?
Dla Matrixa ręcznik albo papierowy, no bo tutaj Alan
Zobaczysz, kurwa, nie wytrzymasz ciśnienia, wiedziałem, kurwa. Łeb ci siądzie, zobaczysz, kurwa.
Matrix.
Nie, ale słuchaj,
Jesteś pojebany.
Blue Nerds.
Mam taktykę, człowieku, na ciebie, wiem jak ci bijesz.
Dobrze. Dobrze, no.
Wiem, jak ci bijesz.
Dobrze.
Od paru dobrych lat, a nie od paru nastu lat nie zmieniłeś, kurwa, chodzenia, człowieku.
No i co?
No i jajco.
No i całe życie tak walczę.
Mam dla ciebie taktykę. No i dobrze.
Całe życie tak walczę.
Super. Jestem gotowy na ciebie. Rozumiesz to?
Dobrze, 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 no,
Rozumiesz to?
Blue Nerds.
zobaczymy. Będziesz rozjebany.
Mhm. Cofnij się słowa sobie.
Nie cofnę. Wiem, po co tam idę. Wiem, ile kurwa włożyłem roboty, wiem, z kim sparowałem, wiem, kurwa, ty teraz na końcówce ino coś zrobiłeś.
Ja też wiem, ile też pracy włożyłem. No.
Także zobaczysz.
Mierzył mnie wzrokiem po tych słowach dosyć mocno Michał Materla. Witamy serdecznie. Michał, w końcu jesteś na programie organizacji Fame. Bardzo miło Cię widzieć, ale jak face to face. Dzień dobry. Tutaj szacuneczek pełny.
Stypa może być.
No, stypa, tak. Stypa i
W kontekście tego, co się dzieje zazwyczaj na tych programach, to dzisiaj to może być stypa.
uwagę na rzeczy, do których nie powinno dochodzić.
Wiesz co, ale ogólnie tą całą też sytuacją, że może też trochę Tomek nieporadnie się bronił, a Marcin cały czas szedł w tym kierunku i po prostu ja siedziałem tam z boku i żeśmy to przesłuchiwali i może powiedziałbym spokojnie, bo to już jest tutaj inny content.
Czułeś się... Okej, czy już wiesz, o co w tym chodzi?
Staram się, uczę się. Ja się cały czas czegoś uczę. Jak ja lecę samolotem, to ja się czegoś uczę. Jak ja jestem w pociągu, to ja się czegoś uczę. Ja cały czas...
To było na pewno straszne.
No, nie liczysz tego, no bo to wiesz, interwencje, to masz liczyć. W tym tygodniu miałem 7 interwencji.
7 od razu. Na jednej dyskotece 18?
6 z obcokrajowcami, dwie z naszymi i jedną z...
Dominik,
Coś szum od ciebie straszny leci.
Takie pytanka. Pierwsze pytanie to, czy zawalczyłby kiedykolwiek z Mamedem, gdyby taka okazja się pojawiła? Mhm.
W mojej głowie został taki, jaki jest, bez walki ze mną, rozumiesz? Nie wiem, jak to nazwać, ale...
No ja też go mieć jako takiego po prostu guru, wiesz, z boku.
Jako tak. Dokładnie, tak właśnie mi się wydaje. Ale nie mówię, że wiesz, że...
Oto
Ale no nie wiem, jak to sobie nazwać, ale...
Sponsorem gali.
No i wtedy z jachtami.
Wtedy, tak, z jachtami wtedy, nie? I...
Zresztą sędziowie by się...
Ja nie pytam o co, o konkrety. Jakie? Tylko pytam, czy dużo udało się dostrzec takich mankamentów.
Tak, tak.
Michał, czy można nam obiecać?
Miałem okazję akurat na jego przygotowaniach i pojechaliśmy tam trenować. Wtedy była ta walka jakaś tam, po której skończył niby karierę. Już prosiło się, żeby tam katy, gdzie ten jego cutman zaklejał z jego...
No nie biega dłużej niż 36 minut, tylko robi w MMA?
No wiesz, w trykach jesteśmy.
Marcin tylko MMA może robić.
No.
Odszedł od boksu.
No, taka walka.
Nie komentuję.
Takim dostarczycielem emocji, kontentu i przez to wy macie może mniej obowiązków, że tak to określę. Także takie postacie są też potrzebne. Jeszcze do formuły